Dzień dobry. Na rysunku przedstawiony został taki przykład standardowej sytuacji, z którą ja spotykam się najczęściej na początku projektów doskonalących. W codziennej pracy menadżerowie średniego i niższego szczebla no, poddawani jesteśmy stałym naciskom na polepszanie wyników, robienia coraz więcej. Także ta atmosfera staje się no, coraz gęstsza, że praktycznie nie da się oddychać. Aby w ogóle móc złapać oddech, no od czasu do czasu musimy zacząć podejmować decyzje. No i menadżerowie no, nie mają innej opcji, no, bo inaczej się uduszą, muszą podejmować te decyzje i to mniej więcej wygląda w ten sposób. Niestety nie zawsze, albo no, rzadko kiedy mamy pełną świadomość, w jaki sposób nasze decyzje mogą wpłynąć na inne obszary w organizacji, no bo no, nie, nie zarządzamy całą firmą, tylko najczęściej jakimś em, wycinkiem. I najczęściej po jakimś czasie, no niestety dostajemy rykoszetem i powstaje tak zwany efekt uboczny naszych decyzji. Grafika ta przedstawia syntezę efektu działania dynamiki systemów w naszych organizacjach. A w dzisiejszym odcinku Wtorki z Q R M przedstawię Wam studium przypadku, w jaki sposób działanie dynamiki systemu objawia się w naszych organizacjach oraz zastanowimy się, jakiego rodzaju rozwiązania możemy znaleźć w strategii Q R M, aby przygotować naszą organizację na działanie pod wpływem silnej dynamiki systemów. Jako równoczesny praktyk i specjalista również koncepcji Lean, szczególnie rekomenduję zainteresować się dzisiejszym odcinkiem, ponieważ o rozwiązaniach i narzędziach, o których dzisiaj będziemy rozmawiać, ja w źródłach koncepcji Lean nie odnalazłem. Zapraszam. Na początku warto odnieść się do tego i przybliżyć definicję dynamiki systemów. Otóż jest to obszar nauki, który zajmuje się modelowaniem zachowań złożonych systemów. W uproszczeniu tam, gdzie podejmowane działania w jednym obszarze mają i prowadzą do interakcji oraz zmian w innych obszarach organizacji. I ma to szczególne znaczenie, kiedy mamy do czynienia z takimi przepływami sieciowymi, dyskretnymi, a nie prostymi liniowymi prze-, przepływami takimi waterflowowymi, gdzie w wyniku jednego procesu zawsze następuje drugi i ta powtarzalność zawsze jest taka sama.
Aby lepiej zrozumieć to zjawisko, przedstawię Wam krótko studium przypadku, którym też niedawno spotkałem się w jednej z organizacji, gdzie rozpoczynaliśmy proces analizy. Usłyszałem krótko historię, co działo się w organizacji mniej więcej rok wcześniej, zanim się spotkaliśmy, a z góry powiem, że spotkaliśmy się w sytuacji, kiedy nie działo się z firmą dobrze. Mniej więcej rok wcześniej nowy prezes, a firmę wykupił fundusz zagraniczny, no, zdefiniował, że jest taki proces jak cięcie laserem C N C, który jest najdroższym procesem i najbardziej blokuje się tam jakby towar i ten proces blokuje przepływ w całej organizacji. No dlatego w dużym stopniu zdefiniowane to zostało jako wąskie gardło procesu i cała jakby siła i dynamika prac doskonalących skupiła się właśnie na obszarze tego lasera. Sytuacja była taka, że laser miał około czterodniową kolejkę. Oznacza to, że zamówienia, które wchodziły do lasera, mniej więcej cztery dni czekały w kolejce, zanim były pocięte i przechodziły do kolejnych procesów. Kolejnymi procesami było spawanie oraz montaż, gdzie ten towar, który wychodził z lasera, mniej więcej przed laserem i montażem stał po dwa dni w kolejce. Z analizy wychodziło, że no niestety laser jako ten kluczowy proces miał bardzo niski wskaźnik efektywności, sześćdziesiąt dwa procent, oraz odpad na metale wynosił ponad dwadzieścia trzy procent. I ze względu na to, że to była jedna z kluczowych maszyn, no, bardzo dużo energii i czasu było poświęcone na to, aby poprawić ten proces. No oczywiście to nie jest tak, że firma nie miała żadnych standardów. Tam wcześniej takie elementy jak ergonomia pracy, krótkie przezbrojenia, czy blisko dostępne mm, narzędzia do tego, żeby efektywnie samym procesem zarządzać, one były, więc tam za dużo nie dało się wyciągnąć. I jednym z takich kluczowych działań, które zostało podjęte, aby poprawić efektywność pracy lasera, no to pracownicy powiedzieli, że no, oni mają wiele grubości tych szablonów metalowych i żeby lepiej wykorzystać i efektywność, i odpad na tych szablonach, no to oni potrzebują no, większy bufor zamówień, bo czterodniowy bufor zamówień, tam są wszystkie grubości, no i ja nie mam wystarczająco tych detali, aby odpowiednio wytrasować i zoptymalizować proces cięcia. Podjęta została decyzja, że bufor ten zostanie wydłużony do ośmiu dni, no i z automatu operatorzy na laserze no byli zadowoleni, bo teraz optymalizując proces wycinania na szablonie, no, mogli dużo bardziej optymalnie wykorzystać powierzchnię blachy, no bo mieli dużo większy zakres elementów, który mogą sobie skolejkować i zoptymalizować do cięcia. W efekcie tego całego projektu, no, z jednej strony wzrosła efektywność. Okazało się, że zarówno scrap spadł do piętnastu procent, no jak i efektywność całego procesu lasera wzrosła o siedemdziesiąt trzy procent, no co wtedy było ogólnie takim no, dużym sukcesem. No i w tamtym czasie no, zostały zrobione obliczenia, jakie te działania dają oszczędności w skali roku. No i fundusz dostał mm, informację, że no, te działania mogą doprowadzić do sytuacji, w której firma zaoszczędzi stale rocznie prawie milion euro. Warto było też dodać, że w tym case'ie no, firma balansowała na granicy rentowności, no i wszelkiego rodzaju oszczędności były bardzo potrzebne. No i oczywiście taki projekt poszedł do funduszu, było świętowanie i, i co się stało? No, stało się to, że minęło sześć siedem miesięcy. No i niestety, ale firma zaczęła przynosić bardzo duże straty i zaczęli odchodzić klienci. I pytanie, czemu, czemu tak się stało? W firmie działa dynamika systemów i działanie w jednym obszarze, tak jak działanie na laserze, ma swój bezpośredni wpływ na działanie w pozostałych obszarach. W wyniku tego, że komplet elementów na laserze nie był cięty z czterech dni, tylko z ośmiu, przed spawaniem zaczęło się odkładać wiele palet z niekompletnym towarem. Bo jak wiemy, że żeby spawanie działało, to ono musi mieć komplet elementów z różnych grubości. I wcześniej w ciągu czterech dni wszystkie zlecenia przychodziły, czyli były kompletne, a teraz ich było dwa razy więcej. I w efekcie bufor zamówień między laserem a spawaniem no naturalnie też się wydłużył. Ze względu na to, że na spawaniu nie zawsze już teraz były te komplety i one były tak dobrze dostępne, a montażu no ta kolejka się skróciła. Tam kolejka tylko się jednodniowa układała, bo zanim spawanie przetworzyło to zlecenia, no to już dużo zleceń na montaż nie dawało. Co jest najciekawsze, że ilość zapasów przed spawaniem była na tyle duża, że no firma też zainwestowała w koszty logistyków po dwóch na zmianie. Ze względu na to, że tych towarów było na tyle dużo, to jeszcze firma musiała obok wynająć namiot, halę taką namiotową, aby na powierzchni zewnętrznej przetrzymywać te palety. No już nie mówiąc o tym, że trzeba było też zatrudnić i leasing na wózki widłowe. W rezultacie również no, spadła efektywność na, spadanie, na spawaniu, no ponieważ spawanie nie miało stałego dostępu do tych kompletnych elementów, które wcześniej były w cztery dni w komplecie robione. No i też spadła dość mocno efektywność na montażu, no bo montaż wcześniej miał taką stabilną dwudniową kolejkę zamówień, a teraz ta kolejka była krótko, no i często było w ogóle takie ryzyko, że chwilami nawet Brakowało towaru, no bo spawanie też obniżając swoją efektywność nie zawsze było w stanie nadążyć nad tempem prac montażowych. Najgorsze było to, że wcześniej klient czekał cztery, dwa i dwa, około ośmiu dni na zlecenie. A dzisiaj, jak dodamy osiem dni, pięć dni na spawaniu i jeden dzień na montażu, no to klienci zaczęli prawie dwa razy dłużej oczekiwać na swoje zamówienia. Woleli iść do konkurencji, no bo tam czekali osiem dziewięć dni. W efekcie <laughs> właśnie to, co powstało, że firma przestała być rentowna i klienci zaczęli odchodzić. A przyczyną i źródłem tego wszystkiego było to, że zaczęliśmy skupiać się tylko na jednym procesie, ponieważ doszliśmy do wniosku, że warto zmienić jeden proces i on zmieni naszą całą organizację. Niestety, to jest właśnie efekt działania dynamiki systemów, co oznacza, że my podejmując pewne decyzje nie mamy gwarancji, że nie zepsujemy lub nie zmienimy sposobu działania innych obszarów. I odnosząc to do naszych organizacji, weźmy sobie na przykład przykład konstruktora. I czy to jest konstruktor, czy to jest handlowiec, czy to jest obsługa klienta, czy to jest spawacz, czy to jest informatyk, czy to jest programista, czy to jest tester, to nie jest istotne. Podejmując pewne decyzje, czy dział konstrukcyjny, gdzie kierownik konstrukcji podejmuje pewne decyzje o kolejkach, no co robi? Jego decyzja ma wpływ na przykład na pracę kosztorysanta i następnie tym efektem domina może uderzyć z powrotem w jakość współpracy i sposób działania na konstruktora. Oczywiście nie zawsze to jest taka relacja jeden do jednego, bo czasami ta decyzja podjęta przez konstruktora najpierw uderza w kosztorysanta, a następnie na przykład od kosztorysanta w technologa i dopiero gdzieś tam po podwójnej czy potrójnej pętli wraca do konstruktora. Nigdy nie jesteśmy pewni, kiedy i z jaką siłą ta nasza decyzja do nas wróci. To jakbyśmy tak sobie rozpisali to, to zauważcie, że poza jakby takim wymiarem dwa D, czyli przepływ informacji i materiałów, mamy poprzez dynamikę systemu trzeci wymiar, który mówi, że sposób i organizacja pracy i zmiany w jednym obszarze mają bezpośredni wpływ na działanie innych obszarów. Tak wygląda to w naszych organizacjach. A jeszcze taki przykład takiej słynnej mapy dynamiki systemów, gdzie mm, zrobili ją w amerykańskiej armii, gdzie jak zobaczyli, jakie są zależności tych wszystkich mniejszości etnicznych, zależności wiosek, miasteczek, to mm, powstało takie słynne zdanie, że mm, jak uda nam się zrozumieć tą mapę, to zdecydowanie wygramy wojnę. No i jak wiemy, wojna została przegrana, ponieważ działanie dynamiki systemu było tak silne, że nieważne jaką decyzję się podjęło, po prostu nie wiedzieliśmy, co może się stać. Teraz w strategii Quick Response Manufacturing Dynamika systemów stanowi jeden z czterech podstawowych filarów, ponieważ przede wszystkim Q R M dotyczy do firm, które mają bardzo zmienny, kustomizowany, zindywidualizowany, wielowątkowy proces. I jeżeli nie będziemy mieli rozwiązań, w jaki sposób radzić sobie z efektem dynamiki systemu, no to wiemy, że nie jesteśmy w stanie efektywnie doskonalić naszych procesów. I w-, chciałbym dzisiaj krótko omówić trzy rozwiązania, w jaki sposób zaadoptować organizację do, e, działania pod silnym wpływem dynamiki systemów. No, pierwszym rozwiązaniem, o którym już chyba mówiliśmy w drugim czy w trzecim odcinku, to zauważcie, to jest autonomiczny zespół Q R M. Dwa, jest to elementy związane z teorią kolejek i zarządzaniem zmiennością procesu oraz system Polka, system pull-push, który w ciekawy sposób łączy relacje między procesami, no i stabilizuje przepływ zamówień. Pierwszym elementem, w jaki sposób organizować firmę pod wpływem dynamiki, silnej dynamiki zmienności, to jest właśnie budowa interdyscyplinarnych zespołów, które siedzą razem, mają jeden cel i są dedykowane do obsługi danego procesu, ponieważ jeżeli robimy zmiany w jakimkolwiek obszarze, to cała reszta procesów, osób, które są zaangażowane w pracę, to widzi i na bieżąco reaguje. Jeżeli te zmiany są zbyt intensywne, od razu widzimy, z czym one się wiążą i jesteśmy w stanie szybko podjąć decyzje korygujące. Kolejnym elementem jest know-how, który ma ponad sto dziesięć, o ile się nie mylę, lat. Tu widzimy taki efekt domina, że w momencie, kiedy, e, staramy się dążyć do wysokiego poziomu, em, efektywności, tak jak na przykład w O I dążymy do stu procent efektywności, no to jeżeli zaplanujemy i pomimo historii strategiczny popyt spowoduje, że nam zaburzy, zabierze jakiś proces, no to zmiany w jednym obszarze mogą spowodować, że tak jak w przypadku tego naszego lasera, mm, jeżeli nagle będziemy mieli jakąś dłuższą awarię, którą wcześniej nie przewidzieliśmy, a takie awarie w, w dużej zmienności mogą się zdarzyć, no to zablokujemy przepływ na pozostałe obszary i pozostałe obszary zablokujemy. Natomiast w teorii kolejek mówimy tutaj o poziomie pewnych strategicznych wolnych mocy. Ja tutaj podałem taki wykres. Strategiczne wolne moce jest to coś poza tym, co jest w ramach e, zarządzania efektywnością we wskaźniku O I I. Wychodzimy poza ten, e, wskaźnik i utrzymanie pewnych poziomów strategicznych wolnych mocy w zależności od zmienności, jaką mamy w procesie, możemy modelować i wtedy jesteśmy w stanie na tyle powodować, że nawet takie strategiczne, silne zmiany w jednym obszarze zablokują tą zmienność na tym obszarze i ona nie przeleje się na pozostałe elementy. No oczywiście o teorii kolejek i o tych strategiach buforowania porozmawiamy sobie na jednym z kolejnych odcinków. I trzecim elementem, który, mm, przy-, w Q R M-ie jakby pozwala, y, przygotować organizację do pracy pod dużym wpływem dynamiki systemów jest system Polka, który poprzez pętle i łączenie procesów między sobą i budowę bezpiecznych zapasów w toku i komunikację zwrotną powoduje, że jeżeli w jakimś procesie zaczyna dziać się źle, to mamy odpowiednią informację zwrotną i bilansujemy przepływ. Oczywiście o systemie Polka, o ile się nie mylę, rok czy dwa lata temu gdzieś krótki materiał nagrywaliśmy, ale oczywiście systemu Polka też poświęcimy odpowiedni czas. Ale zauważmy, że wszystkie te trzy elementy, o których mówiliśmy, to są elementy, które bardzo skutecznie przygotowują firmę na działanie pod silnym wpływem dynamiki systemów, bo wiemy, że nie da się tego wyeliminować, trzeba firmę do tego dostosować. A ja osobiście, jako też praktyk koncepcji Lean, elementów systemu Polka, czy elementy teorii kolejek, czy budowę nie iście w standardy, tylko budowę wysoki poziom autonomii, samodzielności, no ja w takich źródłach, głównie właśnie w T P S-ie, no nie odnalazłem, tak? Dlatego jeżeli mamy do czynienia z procesami zmiennymi sieciowymi, no to zainteresowanie się strategią Q R M jak najbardziej może pomóc i warto, warto poszerzyć swoją wiedzę leanową, aby móc skuteczniej, mm, proponować rozwiązania doskonalące w naszych organizacjach. Na koniec oczywiście chciałbym krótko, mm, pochwalić się, że właśnie skończyliśmy kolejną, e, tutaj warsztaty Q R M-owe na poziomie Advanced, gdzie no mamy wiele ciekawych symulacji, symulacji też jak widzimy online, podpięte pod karty R F I D, gdzie właśnie symulujemy tego rodzaju przepływy sieciowe, gdzie symulujemy, w jaki sposób może wyglądać właśnie budowa takiego zespołu, jak ona może wpływać na przepływ, w jaki sposób działa system, właśnie dynamika systemów, czy wzór na teorię kolejek, czy w jaki sposób funkcjonuje system Polka. No mamy też oczywiście jeden pełny dzień miękki, ponieważ budując zespoły Q R M-owe, jak wiemy, to jest budowanie takiej autonomicznej kultury odpowiedzialności, gdzie jakby sposób zarządzania się zmienia. Nie szukamy mocnych liderów, którzy dobrze delegują i zarządzają pracownikami, tylko szukamy takiej kultury, gdzie każdy jest równy i każdy wspólnie odpowiada i podejmuje decyzje. Na marzec mamy już ponad sześćdziesiąt procent chętnych i będziemy uruchamiać kolejne warsztaty Q R M Advanced. Tyle na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka.